Zaksą a Resovią. Kolejne starcie na dystansie czterech rund, kategoria junior średnia. A jego rywalem będzie młody pięściarz grupy Ulrich Knockout Promotions. Cztery walki na zawodowym ringu, cztery zwycięstwa, dwa przez K O. Panie i panowie, Krzysztof Kopytek. Krzysztof Kopytek kontra Asen Vasilev. Witamy pięściarza z Bułgarii, Asen Vasilev. Kategoria średnia sześćdziesiąt dziewięć kilogramów osiemset pięćdziesiąt trzy gramy i dokładnie sześćdziesiąt dziewięć kilogramów osiemset pięćdziesiąt gram waży Asen Vasilev i Polak Krzysztof Kopytek. sześćdziesiąt osiem kilogramów trzysta pięćdziesiąt gram. sześćdziesiąt osiem kilogramów trzysta pięćdziesiąt gram waży Krzysztof. Jest dysproporcja wzrostu, podobna waga.